Czy ten Mikołaj od tyłu bez folii wygląda jak Marcin? Tak wygląda od przodu. Doróbmy mu takie kulki tutaj. Nie no chuj. <laughs> Teraz przez ciebie go nie zjem. Bo będzie mi głupio. No tak już prędzej, nie? Ale no tak bym go nie zjadł, kurwa, pedalskie. Tak by wyglądał twój Marcin w Afryce, gdybyś trafił na niezwykle głodną dziwkę. <laughs> Teraz wsadź go w dupę. <laughs>